Dłonie słynnych gwiazd czy ludzi. Pokażemy wam kawałeczek. No, tu są tablice.
To jest od niedawna.
Idziemy po tych tablicach.
To jest zrobione od niedawna.
No, idziemy sobie kawałek. No, ale żeby wiesz, nie było.
Tu są aż trzy dłonie. Popatrzcie, a może ja przy...
No.
Zobaczymy, czy moja ręka pasuje.
A, tu ktoś był, trzy ręce.
Ale ciepła, grzeje rękę.
Ale słuchajcie, to ciekawe. Wszyscy mieli po dwie, ktoś miał trzy dłonie.
Ale to jest dziwne, bo... Jak to jest? Aha, to jest dwa razy, może to jakoś wydawało się, że nie wyszła. Ale patrzcie się, ja mam tą samą... Do kogo jestem podobna?
A to się sprawdza?
A bo tu było trzech. Tu jest Daniel Olbrychski, Wojciech Pszoniak i Andrzej. Jestem do Seweryna podobna.
A ja jestem sama do siebie. Nie ma do mnie, nie ma nikogo do mnie podobnego.
Andrzej Wajda.
Ja jestem unikatem, niepowtarzalna.
A czy każdy z nas jest niepowtarzalny?
Nie mam sobowtóra, przynajmniej nie znalazłam jeszcze do tej pory.
Ale na pewno tam było, że dłuższy palec był tego kogoś.
No i teraz sobie, patrz, jaki statek wielki. O, o, o.
No to ja właśnie mówiłam, że ten...
Zaraz popłyniemy nim. <laughs> Zobaczcie, my idziemy z Izą na statek i jedziemy do Eli, do Francji. Chodź, ale fajnie.
Ale jest teraz cieplusio, nie?
I później sobie zdjęcie zrobimy tu na tym.
Wiaterek ustał i powiem wam, że całkiem 10 stopni do góry stopni się zrobiło. Ja podejdę, bo zobaczymy, pokażemy wam.
Weź przyciągnij może ten statek, żeby na nas było widać. Powoli, nie? No fajny, taki inny, nie? Wiesz, jest tu trochę atrakcji, tylko to trzeba by przyjechać sobie tak jak ciepło i na dłużej, nie?
A akurat nam się trafiło takie, że chociaż momentami, tak żeśmy zauważyły, że wychodziło nam słoneczko, to jakby czasami do zdjęć.
No.
Tak dla nas.
O, patrz, jacy zakochani są wśród nas, zakochani pierwszy raz. Tam.
No ja dla ciebie patrz.
<laughs> Nie ja, nie ja.
A, no to wam jeszcze pokażemy parkę. Wiecie, no trzeba się kochać, nie?
No. Widzicie, jak ludzie się kochają, tam druga parka na górce siedzi, na pagórku.
Zaraz tam zerkniemy, o.
No, słuchajcie, kto szuka miłości, tylko na Wawel.
<laughs> Tu jest jednak energia.
<laughs> Tu jest jedna taka dziewczyna, ja nawet znam jedną, także jak ktoś chce namiary, proszę do mnie na prywatne, ja tu mam namiar.
Jaka? Dla priv do Bożenki.
Tak.
Ja nie wiem nic. Nie wiem, o kogo chodzi.
Super, super piękne oczy, czarodziejska taka dziewczyna.
<laughs> Nie wiem, o kogo chodzi, ale na priv do Bożenki piszcie.
No, oczy ma piękne, urzekające, serce czułe.
<laughs>
Ja już wiem, kto to jest, wy nie wiecie, ale jakby jakiś pan chciał, to proszę się do mnie zgłosić. Ja dam namiary. <laughs> Na pewno.
Także ja już wiem. Proszę panów, kto szuka żony cudownej, słodkiej, z wielkim sercem, uśmiechniętą buźką, zapraszam na priv do mnie. O, to tylko nie o mnie chodzi, nie, nie, nie. Ja już mam partnera, oświadczam przy wszystkich, do mnie proszę nic nie pisać.
Ktoś nam przeszkadza.
To jest.
Tu ktoś do Bożenki dzwoni, więc was pożegnamy.
Firma dzwoni do mnie, zapraszam.
No to buźki, buźki.